Witam, witam, teraz z gry War Tortoise. Jak się się do gry do muzyki, gra jest akurat offline też, więc to jest plus. Więc będzie można sobie w szkole zagrać i na takie, bo właśnie gram w trybie samolotowym. A, dobra, tu tak. Czy ja mogę się ruszać? E, ty, czym my w ogóle jesteśmy? Jakby atakują nas żaby. Hmm. Czy ja mogę się ruszać? To jest takie moje drobne pytanie. Mamy myszy. Aha, i ona... No, no w sumie logika. Nie wiem, nie wiem co to jest. Jakby my jesteśmy szczurami? Tak, szczury. Albo myszy. Yy, I tam... Da, niech on się zbliży. Nie, ty szczurze, nie. Co to jest? To, to jest coś podobnego do pająka. A co dokładnie tu ja nie wiem. Ym, nie mogę się ruszać. No kuźwa! Typie, przestań strzelać do mnie. Eee, dobra, tam jest coś. Tam jest... Tam się coś dzieje i nie wiem co to jest. No ty owadzie! No, no owad po prostu. Kto mnie teraz strzela? No wypinkalaj. Trochę hajsu jest. Yy... Heroes nie mogę. No dobra, spoko. Nic nie będę płacił. W sumie dosyć ciekawa gra, nie jest jakoś skomplikowana, łatwa, tylko szkoda, że my się nie możemy ruszać. Z tego co mi się wydawało, to chyba możemy się ruszać. A, tu taki luj. To mi się wydawało. No, dobra. No nie umie on strzelać. Jakby... Poważnie. Co my tutaj produkujemy? Jakąś ropę?
Nie no, my chyba jakąś ropę. Wypinkalaj, szefie. No spinkalaj, traf chociaż. No get the fuck out. Ja pitole, ile ich tutaj. Więcej właśnie mogło być. Ja pi... To był żart. To był tylko żart. Ja pitole. Fuck. O fuck. O, udało się. Ha. O fuck. Skąd was jest aż tyle? No skąd? A ty latając się coś umieraj. Yy, czy to jest królik? Jak to fail? A że co mój... Albo mój umarł. O nie, ojoj. Ojoj, nie. Spinkalej. A to co? E, Word to... Myślałem, że nie mam już tylu. Uuu. O, tak. Spinkalaj, szefie. Get the fuck out. Ale no, się kuźwa pytam. No to, to jest żaba. I to jest mocne. To jest wpituty mocne, więc to sobie zostawiamy na takie kupy powietrzne i tyle. Bo, bo nie wiem jak, co to w ogóle tam lata i tyle. I to jest strasznie O P. Mm, mogę hajs? No. Dobra. E, chcę... Mogę przeładować. Proszę. Jakby on jest w ogóle nie... On w ogóle nie jest celny. Mogę to szczerze powiedzieć. On nie jest... A bo to wybucha jeszcze takie badziewie. O kuźwa. No traf. Dobrze, kuźwa. Co to... Nie, tutaj. Nie wierzę w ciebie. Ja po prostu w ciebie nie wierzę. Nie trafiłeś w niego. O nie. O, strzelaj! Strzelaj, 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 strzelaj. Strzelaj szybciej.
Aha, strzelek! Jakie to jest O P badziewie! O nie, zaraz... No nie, <laughs> ja umrę. O nie, ja umrę jednak, ja umrę. Jeszcze żyję, jeszcze kuźwa żyję. Mm, dobrze. Dobrze. O nie! Hajs, hajs, hajs. E, e, leczenie. E, fuck. Co tu jest jeszcze? To. Nie wiem. Kuźwa, wszystko. A, pomóż mi. E, ja, ja pomogę tobie. No, no, on jest za O P. Ja nie wiem, to jest jakiś skarabeusz albo coś takiego. O nie! Spinkalać! Ja nie chcę wasz, to jest takie latające badziewie. Weź spinkalaj. Tu strzela! Nie kończę się am- amunicją, nie kończ się. O kurde, to też strzela. O, żeż ty kuźwa. No żabo. Co ty se myślisz? Eee, eee. Szybciej, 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 szybciej! Strzelaj! Kuźwa, ile tego jest? Jak dla mnie to jest lekka przesada. Gdzie jest ten szczur? Za co ja mu płacę? Musi odżyć. O, jesteś, dobrze. Będziesz miał wypłatę. Będziesz. O nie, to się, to się przegrze. To brakuje mi amunicji. O nie. Najpierw latające, to jest największe badziewie, które musi umrzeć. Bo to lata. To po prostu lata. To niech umrze też. Zaraz się okaże, że coś będzie mocniejszego. Co to jest? Okej, oby nie było tego... No, tamtego twardego, bo tamten twardy będzie przewalony. Okej, mogę coś ulepszyć, tak? Dobrze. A, tu mam. I co mi to dało? Damage. Zdecydowanie proszę o damage. E, czy ja mam coś...
Coś kupiłem. Chyba... Nie, to mi się nie zmieniło. To co ja kupiłem? O fuck! O tak, jednak ulepszyłem. O yeah boy. Ale to on nadal nie umie strzelać. Nie, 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 nie. On, on nadal nie umie strzelać. Ale przynajmniej mam dodatkową armatkę, która będzie naprawdę przydatna. A, możesz ty. Nie mam czasu, używam lepszej broni. Dobra, jednak nie, bo jest za wolne. A, mam pomysł. Gdzie to? O tu. Yeah, boy. E, tu, tu, tu. O fuck, nie. Co to jest? No jaszczurek. Dobrze, nie ma jaszczura. Dobra, pyk. O, czekaj, ja mam pomocnika. O, on strzela! O, jak miło. Jak dobrze, mam pomocniczka. Ale to jest niecelne, naprawdę. To jest wluj niecelne. Czemu się nie mogę odwrócić? Jakby to było dosyć spoko. Mogę tylko tak. I tu. O reszty. Niestety ta armata moja druga jest strasznie na blisko, co jest złe w sumie i to bardzo. Ale... O, teraz jest super. Trzeba ją ulepszyć. Dobra, e, na to badziewie trzeba tak. O fuck, dobrze. E, czy ja mogę nie to, ale... Wortor... E... Mhm. Kumam a hero, coś tam hero. Nie wiem co. Dlaczego to jest za dwa? Co mi to odblokowuje? Mhm, nic. Znaczy wojownika, ale nic. Okej. Um. Ta żaba jest okrutna. Na ciebie trzeba coś mocniejszego. Ożeż ty. W sumie to tak to możesz się ciągnąć nieskończone, więc jak się to skończy, to <laughs> ja mogę skończyć odcinek.
No, coś, coś mnie zaatakowało i... Aha, tam. Um, Okej, żaby. A to się przyda, to też. Mm. Dobra, to się tu. E, to nie tu. Nie wiem co to. Tu damy tak. Okej. Dobra, w sumie to tak będzie się ciągnąć w nieskończoność, więc ja bym żegnał i pa!